Cześć, witajcie, z tej strony AgroMati. Witam was w nietypowym odcineczku. Witam was w takim typowo budowlanym odcinku w Farming Simulator 2019. Jak widzicie, dzisiaj zaczynamy ładowanie ziemi ładowarką teleskopową marki JCB. Jak widzicie, na przyczepę PTS-kę oraz na traktora Zetora. W ogóle za chwilę będzie 1000 pytań, a co to nowa seria? Zobaczymy, na razie taki jednorazowy odcineczek, mówię, zobaczymy, jak to się spodoba. I troszkę sobie na tej serii pojeździmy, mówię, coś, według mnie to jest dość ciekawa seria, coś innego, nie jest to po prostu typowy jakby let's play rolniczy, tylko mówię, znalazłem mody, mapę taką typową po prostu jakby budowlaną, że tak to no, na której naprawdę wolno zrobić fajne akcje. Więc naprawdę coś myślę, że coś fajnego. Tak więc tak, pierwszy zestaw zapełniony, teraz idziemy do najgłośniejszej maszyny, zamiast od razu dźwięki dajemy sobie po 10, ponieważ naprawdę maszyna jest strasznie głośna. I co to jest? Jak widzicie, tu jest po prostu jakby koparka marki Fortschritt. Dlaczego jesteśmy w krzakach? Ponieważ musimy tamtą ziemię z góry wybrać. No właśnie, a jakby to zrobić, żeby no to jakoś było w miarę, więc po prostu no musimy to, że tak to zrobić tak. O, widzicie, tak po prostu będziemy robili jak na razie. I sobie poładujemy, ponieważ my tamtym JCB po prostu nie nawrócimy, a tym damy radę. Tam jest tak X i patrzcie, jak to ładnie wygląda. No według mnie naprawdę ładnie te mody poszukałem. Tak coś innego, taka też troszeczkę no to średnio wygląda, jak ona jest jakby w tych habaziach, no ale innego po prostu nie ma sposobu, żeby, no wiecie, wybrać stąd tą ziemię, a no to trzeba po prostu zrobić, panie. Tylko też jest mały problem, ta koparka, widzicie, ta trochę się zacina, ponieważ jak klikniemy N, to ona po prostu strasznie, strasznie po prostu jakby świrowała, natomiast no też trzeba troszeczkę na to zwrócić uwagę. No i co, dzisiaj sobie powozimy ziemię, taki główny odcinek będzie z wożenia ziemi, naprawdę nie mam pojęcia kiedy zacząłem, ponieważ nagrywam, że tak to ją Nvidią i po prostu nie mam tutaj licznika, jak na przykład w Actionie, ale sobie to zapisałem na karteczce, żeby po prostu ten odcinek nie wyda, nie wiem, godzinny, bo to też nie na tym polega. No i cyk, więc mówię, dzisiaj powozimy ziemię i jeszcze potem zrobimy jeden transport tirem, tylko po prostu tir jest jakby w drugim miejscu, na które wozimy. Moim zdaniem naprawdę coś innego, coś takiego nietypowego, takiego czegoś jeszcze na moim kanale nie było. Ogólnie na polskim YouTube tego mało widziałem, więc myślę, że wam się to spodoba, więc mówię, zostawcie łapeczkę w górę, jeśli chcecie jeszcze jakieś odcinki z tej serii, bo naprawdę wolno jeszcze fajne odcinki zrobić na przykład z budowy domu albo z czegoś innego, ponieważ na tej mapie są takie funkcje dostępne, albo po prostu kopania czegoś, no po prostu jakby takich typowych fundamentów. Więc myślę, że no naprawdę to było jak najbardziej spoko.
Ale mówię, to jest po prostu wasza decyzja, natomiast mówię, tak nie wiem, 40 patrzę w górę, zrobimy kolejny odcineczek, myślę, że dość spoko, taka, że tak to ranga. Nie powiem, o kolejna seria singla, co tam, o tej serii singla? Nie, po prostu taki jednorazowy odcineczek. Na multi jednak to by średnio raczej działało, bo no operowanie turem i tym wszystkim na multi, jak wiemy, nie należy do najlepszych, że tak to ujmę, doznań. Dlatego stwierdziłem, że po prostu, no, takie coś na singlu sobie pociśnę, poświęcę się przybliżyć. Nie wiem czemu taka ona ma podpór rozłożone? Nie rozłożyliśmy podpór, panie. A dobra, nie ma, chyba nie ma pod tego podpór, natomiast no, to nie jest, no, z mojej winy. W ogóle jak klikamy N, to ona się nam cała składa, no naprawdę dziwne rzeczy się z nią dzieją. No ale patrzcie, no czy to nie wygląda elegancko? No według mnie elegancko. Też sorki, że jak po prostu miałem tu, co mogą być jakieś troszeczkę inne maszyny. Na przykład klas tamtą poziom, ponieważ robiłem zdjęcia wcześniej, zamiast z góry przepraszam. Mam nadzieję, że nie będzie wam to jakoś mega przeszkadzało. No bo chyba, że te dwie łyżki będzie koniec. Troszkę to monotonnie taką kopareczką, ale szczerze ma taką samą pojemność jak tamta łyżka od JCB, a podobno jest, mówię, też nie ma jakiejś tutaj, no wiecie, jakiś najgorszego, zawsze mogło być gorzej, dobra. Mówię, przypadkiem się zapomni o tym, no i potem musimy po prostu, no, jeszcze raz jak nabierz, jak się kliknie N. No, dziwna taka klawiszologia, no ale patrzcie, jak to ładnie wygląda. No nie ładnie, tak sobie równomiernie to rozsypiemy, no według mnie jest naprawdę w porządku. Zobaczmy, ile mamy na przyczepie, bo mamy tam kilka procent brakuje. Dobra, jeszcze jedną łyżkę tam dopchamy albo połówkę. Dobra, tak sobie będziemy na K jest to jest koparka Fortschritta. Wszystkie mody są wydane, że nie było 1000 pytań, daj linka do mapy. Wystarczy poszukać, więc proszę po prostu poszukać, a nie pytać mnie, mapa wydana, czy nie? Po prostu trzeba sobie poszukać, więc no, to chwilkę czasu i po prostu będziecie gdzieś to mieli, natomiast mówię, po prostu trzeba poszukać, a nie pytać mnie o takie pytania. Mamy coś jeszcze? Czy już by było 100% tak prawie idealnie, czy nie? No jeszcze trochę. Trochę teraz nabraliśmy za mało tego, no ale mniejsza, zaraz się poprawimy. Dobra. To możemy teraz stąd wziąć to. Mamy to jest... No nie mamy tego. No i co jest? No ale teraz powinno być ok, już więcej nam będziemy raczej nie będzie potrzebowali. Mówię, naprawdę według mnie git akcja, za chwilę sobie też dźwięki damy na wyższe, żeby było mnie słuchać, bo gdyby taka parka była na 20%, naprawdę byście nie słyszeli. Nie, dobra, my już mamy już jakby tyle, więc tak. Oczywiście dźwięki, żeby nie zapomnieć o tym, dajmy sobie na 20, tyle i po prostu na nagraniach jest wymagane, więcej nie spoczemy co. Najpierw zaczynamy od wjazdu New Hollandem, a potem Zetorem. Zobaczymy, czy będzie miał ciężko, czy nie, bo niektóre maszyny naprawdę gdzieś na emeryturce miały ciężko do wyjechania.
Wiecie, no tu jest mega bagno, wiecie, no patrz, jak to traktor nam się topi, naprawdę robi akcja, no mega. I takie odcinki mam nadzieję wam się spodobają, więc no. Już potem, ja też mam ten mod tego realnego jakby wjeżdżania, że po prostu te traktory mają ciężej. A New Holland, mówię, dla New Hollanda ta przerwa to jest nic, tam jest spoko. A po widzicie, Felsbrunku po prostu taka przerobiona, więc myślę, że spoko. Było tam jakieś, znalazłem po ciężkich po prostu szukaniach mapy typu po prostu takie, wiecie, nie mapa Felsbrunn, ale tamte mapy były tak wykonane, że to było po prostu szkoda słów, tak? To jedna mapa w ogóle się wchodzi do maszyny, to crashowała całą grę, więc naprawdę. A ta, wiecie, FPS-y ładniutko, znaczy ładniutko, mogło być zawsze lepiej, ale jeszcze wiadomo, nagrywam. <clears throat> Ale no jest w miarę git. Odcinek, kiedy będziecie mieli, naprawdę nie mam pojęcia, bo wiecie, na kanale mam naprawdę mnóstwo serii, jeśli widzieliście, to był jakiś tam film z wydania, nie wiem, Pługa, czy o Jezu! Przepraszam was, ale naprawdę mnie zarzuciło. Coś mi się stało, niechcący, więc wybaczcie. Więc naprawdę nie wiem, kiedy ten film będzie, ponieważ mówię, jest dużo serii, po prostu no nie ma kiedy go wstawić. Widzicie, mamy tutaj już kilka map przygotowanych, kolejny odcinek właśnie będziemy tam te piesy wyławiali, więc myślę, że to będzie spoko akcja. No ale takim głównym zarysem po prostu jest to właśnie trzeba tą ziemię jakby idealnie równo rozgarnąć. I po prostu, no widzicie, tak będziemy tu się bawili tym klasem, właśnie z tym spychaczem, natomiast myślę, że to będzie coś spoko. No, mówię, po prostu coś innego, nie będzie takiej, mówię, jakiejś typowej monotonii, będziemy też, mówię, jakieś rozgarniania robili i tak dalej, i tak dalej. Teraz musimy właśnie sobie usiąść, troszkę porozgarniać tę ziemię. Właśnie mówię, no najlepiej, żeby to po prostu była, no, taka jednolita warstwa, czyli żeby po prostu to było wszystko, jak wiecie, no porobione tylko, czy porobione, to ma to o co ci chodzi. Żeby też nie wszystko nie spychnęliśmy, wiecie, bo teraz byśmy spychnęli wszystko, a nie możemy tego zrobić. Musimy po prostu tak idealnie dostopniować ten poziom, o widzicie, i teraz, żeby po prostu porozpychać, no i będzie według mnie spoko. Bo coś innego na polski YouTube jeszcze tego nie widziałem, a według mnie naprawdę akcja fajna i zasługuje, no po prostu na nagranie tak jak coś po prostu innego, a nie taka typowa monotonia, wiecie, to jest chyba zrobione na bazie kiszonki, bo tak kiszonka też tak się da rozgarniać, to myślę, że coś spoko, coś, no po prostu coś innego. Ktoś powie, a po co ten to plac przygotowujesz? A no bo przygotowujemy na coś innego, bo ponieważ po prostu tu trzeba takie coś zrobić, więc myślę, że spoko. Że jakie tu dziury zostaną na pewno, po prostu się potem pozapełnia czymś innym, a tutaj też trzeba to rozgarniać, bo tu jest, a wiecie, oj, za dużo aż, więc mówię. No ładnie to wygląda, moim zdaniem to jest fajna akcja. Z góry przepraszam, troszeczkę, nie wiem, jeszcze za szybko to rozgarniam ziemię, no ale no, nie mam pojęcia w realu, bo się robię prędkości, ponieważ mówię, w realu tego na ogół po prostu nie robię, więc nie mam tego skąd w sumie wiedzieć. Zresztą po prostu na tym zbożu też trzeba uważać, to trzeba też ładnie rozpychać. No i wiecie, no i tak to wygląda, ale dobra, bez zbędnego gadania idziemy sobie teraz do tira. Na miniaturce mogliście mieć tira chyba takiego starego Renault, ale niestety musiałem go wymienić za Namana, ponieważ man ma z tyłu hak holowniczy, a po prostu man pod górkę nie daje rady i trzeba go ciągnąć. I możliwe, żeby taka akcja, że po prostu trzeba jego klasa do jakiejś strony ściągnąć, albo New Hollanda, bo trzeba po prostu będzie nim to robić, ponieważ no ten man z tą przyczepą ciężką trochę, bo wiecie, jednak to jest ciężarówka, no i też no duża przyczepa, tak, bo to akurat chodzi chyba 25 ton, natomiast no jest to dość duża Że tak tu mam, no, masa na tej przyczepie. Aha, znak nam przeleciał przed oczami. Troszkę ta przyczepa też jest zbagowana, tak trochę, bo jak po prostu skręcamy, tak dziwnie on idzie, bo te kable są tak podłączone, że jakby jakiś po prostu, widzicie, te kable jakby jakiś ciężar nam taki duży tutaj dawało i po prostu no to też trzeba ogarnąć. Więc mówię, jeżeli chcecie wiedzieć o odcinku, napiszcie to w komentarzu, ponieważ mówię, nie jestem jasnowidzem, czy wam to się będzie podobało, czy nie. Postaram się po prostu jakiś też mod chyba na betoniarkę, jakieś betoniarki robić, jakieś przywozy, czy jakiś palet, czy czegoś, myślę. Naprawdę tutaj dużo, że tak tym pomysłów, ale po prostu mówię, no musiałem to się podobać, tak. Ale moim zdaniem naprawdę fajne, takie fajna ta akcja jest, patrzcie, no ten man prawie cały wleci w wodzie. No i dobra, i teraz lecimy Zetorem, zobaczymy, co Zetor wyjedzie, bo to jednak mówię, no jednak to jest no starszy ciągnik, po prostu będzie miał raczej ciężko, bo to jednak mamy 13,5 tony. Bo ostatnio jeździł tą przyczepą po prostu Claas, ale klasy raczej poszły do rozgarniania, ponieważ jak wiecie, Zetor nie ma przedniego tuza, a jakoś trzeba to było rozgarniać. No i dobra, zobaczymy. A z ogień z rury. Zobaczymy, czy da radę, czy jednak będzie się zaczynał jakoś kopać albo coś w tym stylu. Ale raczej ciągniki dają radę, tak, on da radę. Jeżeli tutaj przeszedł, to raczej tam już też da radę. O. Ale patrzcie, ciężko ma. To nie wolno powiedzieć, że nie ma. Jeju, no skacze, skacze. Aha. To było już na tyle by. Jednak Zetor nie dał rady, ale albo zobaczmy, może troszeczkę innym i jakby z drugiej strony, może da radę. Da radę, czy też nie da rady? Ojoj. Ale to ma za ciężko, kurczę, chyba mi to nie wyjdziemy, jakby Mateuszek chciał. No popróbuję, ponieważ mówię, w realu też się próbuję, nie idzie się o po prostu no, po linę od razu, tylko po prostu w ostateczności, a chyba da radę. Tak, już wyjdziemy tak tutaj, no wyjechaliśmy bardziej tak po trawie, ale dał radę. No i git. No z tirem na koloru nie będzie, bo wiem, że jak po prostu tira się napełni, to on po prostu już tak nie chce jechać, więc no. Też po prostu, że tak to wiem. No dobra, bierzemy po prostu Zetorka i lecimy. Ktoś powie, o niemiecka mapa jest Zetor, tak, ale po prostu no na ogół nie widać, że mapa jest niemiecka i po prostu tak to miało zrobić zrobione, a nie, że to po prostu, nie wiem, trzeba markowo tutaj dopasowywać. Ogólnie chciałem fajnego Ursusa, ale po prostu Ursus nie spełniałby oczekiwań, dlatego jest Zetor. Ale myślę, że to najgorzej nie wygląda, no spoko, jest Zetor, taki inny. Miałem też mówię wodzić po prostu, że tak to ujmę, klasem, a Zetorem rozganiać, no ale po prostu no, Zetor nie ma przedniego tuza. Ogólnie. Mam też plan kupić jakiś buldożer i tak dalej, takie koparki typu do kopania inne. Ale mówię, to się po prostu jeszcze zobaczy. Ja myślałem, że Fadroma po prostu zielona stoi. Taka typowa, nie Fadroma, przepraszam, to Fadroma to na kółka, to taka normalna po prostu koparka. Z chyba marki Atlas jakoś tak.
Stoi i wiecie, po prostu czeka na nas na kolejną po prostu jakby robotę, więc mówię, no po prostu jest tutaj dużo ciekawych po prostu akcji, które jeszcze na pewno kiedyś będą. No to możemy sobie, mówię, to wysypać w każdym momencie, to sobie wysypiemy tutaj tutaj, na miejscu początkowym, ponieważ mówię, no nie tak i tak, to po prostu trzeba będzie rozgarnąć po całości, więc mówię, to jakoś nie ma znaczenia, czy to będzie tutaj, czy obok. A teraz weźmiemy sobie już New Hollandę, wrócimy. No New Holland są przewodni, to jest taki jeden z lepszych zestawów, naprawdę fajnie to wyszło, taki inny New Holland, takie typowe New Hollandy. No sobie pojedziemy na Follow Me i po prostu weźmiemy jeszcze tego Zetorka za nami, że nam to szybciej poszło. Jeszcze wjedziemy, nie wiem, jeden zestaw z traktorów i tą tego tira, no i będzie to raczej tyle, bo no nie chcę was po prostu zanudzać, bo to nie o to w tym chodzi oczywiście. Dobra. Lecimy. Tylko musimy zwolnić, bo właśnie Zetor nie jest taki szybki jak po prostu jak na Holland. Bo ciągle na 53 na godzinę, a tamten to nie, nie. W ogóle coś ma niby to otwierane, to nie Holland, ale na myszkę nic nie działa, przepad też nic nie zmienia, więc naprawdę nie mam pojęcia, o co chodzi. No chyba zaczepia, ale zaczepia też nie, no nie mam pojęcia, co po prostu powinno się coś na myszkę robić, bo moim zdaniem nic, no ale. No ale cóż, życie. A z góry przepraszam za mój głos, ale po prostu no jestem zmęczony. Po prostu mówię, wróciłem ze szkoły, no i po prostu mam taki trochę słaby głos, że tak powiem, o takiej godzinie. I zmęczony, ale postaram się, mówię, żeby jednak nie zamulać. Zresztą no nie ma tu, mówię tak szczerze, o czym to w tym odcinku zbytnio gadać, ponieważ mówię, to zwożenie ziemi, więc no tu nie będziemy poruszali jakichś tematów typu z rolnictwa, ale patrzcie, no ciężko ma z tej góry, to trzeba uważać. Dobrze, że to mówię, ta ośka jest amortyzowana w przyczepach z tyłu. Bo jakby nie było, to mówię, było ciężko. Na razie po prostu sobie staniemy tutaj dwoma zestawami jakoś tak. A teraz będziemy po prostu bawili się wykręcanie Tirosławem. Mana będziemy brali po prostu z tej kubki, gdzie jest po prostu, że tak to ujmę, JCB. Dlaczego tak? Ponieważ no ładowanie tym forsznicem to po prostu byłoby męczące, a ta przyczepa naprawdę ma dużo pojemności. Patrzcie, ten man ciężko ma się umie wycofać tam, a co dopiero coś innego robić. Dobra, tutaj pojechał ładnie, on się nie wrąbał, o dziwo, zawsze mówię, te maszyny tutaj po prostu wjeżdżały w siebie. Dobra, gitara. Mówię, no tej ziemi to mamy dużo do wywiezienia, mówię, chciałem całą jakby ziemię powywozić, ale no mówię, raczej nie zdążyłem, bo tej ziemi naprawdę to jest dużo i po prostu musiałbym, nie wiem, na kilka godzin raczej samą ziemię wywozić. A to też nie na tym wiadomo, polega jakby, nie wiem, przyjemność grania, bo to, no nie na tym, nie na tym.
Myślę, że zestaw też spoko, zrobimy coś innego, jakieś takie przyczepy inne, nie to... Myślałem chwilę, mówię, większe oryginalnego, ale stwierdziłem, kurde, po co jak coś te ludzie robią te mody, więc trzeba tego skorzystać. JCB się bardzo podoba, miałem przez chwilę brać tego klasa ładowarka, ale stwierdziłem, kurde, klas na budowę ładowarka, lepiej to JCB, taka bardziej typowo budowlana firma. Ogólnie pewnie będzie 1000 pytań. Mati, dlaczego nie ma fast tracka? Wiecie, dlaczego nie ma fast tracka? Nie pasował mi pod dawną przyczepę. Tamtą za żółto by było, z tą przyczepą zieloną by była za mała przyczepa. No i stwierdziłem, że po prostu tak to by jakoś lepiej wyglądało. Ale spokojnie, na jakieś inne akcje. O Jezu! Ale kolizja się zrobiła! Aha. Aż FP... Jezu, przepraszam was, ale naprawdę nie wiem, co się stało. Po prostu się coś stało z kolizją. Trochę kiepsko, no ale wiecie, że po prostu jakąś drugą powłokę tej ziemi odkrywamy czy coś, to wiadomo w ogóle to taka tekstura jak jest w lesie, no czy wiem, czy ona się tutaj no, jakoś pasowuje się trochę średnio, no ale... Chyba jeszcze jedna łyżka i powinniśmy mieć komplecik na przyczepce i będziemy jechali, no wyjechać stąd, więc mówię. Wyjechać stąd to po prostu będzie, no nie ukrywając, tragedia, ponieważ no naprawdę na singlu włożyłem sobie kilka zestawów, ponieważ mówię, chciałem po prostu popróbować, zobaczyć, jak to wygląda. Bo jak mówię, nagrałem odcinek, mówię, bez próbowania to po prostu potem mogła być mania nas tak, no, ale to nie o to chodzi nam. Dobra, mamy 100%, no zlecimy, zobaczymy. Na stówę nie da rady, bo już mówię, próbowałem, natomiast to jest pewne, że ono nie wyjedzie stąd. Tak, Mati, no 32 na godzinę wyjeżdżamy, no. Good idea. Bo wyjedzie? Ty, wyjechała. Szczerze? Nie wierzę. Jak wtedy wyjeżdżałem, to ani razu nie wyjechałem, bo teraz wziąłem większy rozpęd. Ale dobra, to się najwyżej załadujemy sobie jednego tira jeszcze i tyle będzie w odcinku. Dlaczego tira jeszcze raz? Ponieważ no chcę zobaczyć, czy się zakopię jednak, czy nie. Bo jednak tir to jest coś lepszego niż tamte traktory. Patrz, jak coś szybko śmigamy, znowu jest spoko akcja. A wiecie, jak to jest przechylone, widzicie, to nie jest realnie przechylone, no ale mniejsza. 25 ton, no mówię, no trochę jednak bierzemy. Trochę ją buja z tą przyczepą, no ale nie chodzi mi o przyhamowanie czy przeskręcanie, ale ogólnie. Ja nie wiem, po prostu dostaję taki bujawy, że patrzę, ona tańcuje na tej drodze. Tańczący man. Mówię, brakuje mi jakiegoś takiego buldozera, jakiegoś takiego kiroweca bym to bardzo chciał, po prostu z typu takim spychaczem czy coś, albo jakieś MTZ-y takie coś by moim zdaniem było spoko. A sobie wysypiemy tą kupę gdzie indziej. Mówię, tam na środku jest taka jedna, mówię, to chciałem ten cały plac zapełnić, no ale mówię, czy to się uda? Po prostu to jest, no jak wiecie, druga sprawa. Chciałem na koniec przygotowanego jakiegoś kamaza, jakąś koparkę, kopania piasku, więc mówię, no też będzie się działo, więc mówię, jeżeli chcecie, mówię, wyłożenie tego piasku, zostawcie łapeczkę w górę. Tu sobie gdzieś klasik stoi. A klasik też sobie stoi, też można trzeba rozgarnąć. Bo czemuż by nie? Myślę tak, mówię, potem gdzieś tutaj turem przyjechać, też mówię, to turem rozgarnąć, mówię. No według mnie to naprawdę byłoby spoko akcją.
No i patrzcie, no kurde, no naprawdę czego więcej od tej gry chcieć, naprawdę myślałem, że jakieś farmingu nie powstanie. Wiem, że chyba fan zrobił właśnie mod piasku w tamtym farmingu, ale miło, że mówię, w tym farmingu też się po prostu to przerobił, raczej nie fan, ale naprawdę mod naprawdę godny uwagi moim zdaniem. No po prostu przede wszystkim ciekawy, jest to coś innego się i po prostu mówię, no szkoda, że nie... Znaczy jest chyba jakiś poradnik, jak to brać na każdej mapie. Kiedyś, możliwe, na przykład na jakiś polski serwer będą coś budowali, ma się też takie coś się wgra, a mówię, no to trzeba po prostu posiedzieć i też, no mówię, to po prostu jest czas, tak? A jakby to po prostu było od razu wgrając, mówię, nie musiałem się tym po prostu bawić, bo wiecie, z moim czasem po prostu w ostatnim czasie, no jest bardzo kiepsko, o. No i tak to tu jechaliśmy, ładnie, ładnie, ładnie. Dobra, bierzemy już mana i jeszcze, mówię, jeden transport zrobimy. Nie no, oczywiście nie zakopałem, mówię, jak wyjeżdżałem wtedy, to mówię, nie mogłem za Chiny. Wyjeżdżałem na każdą drogę, no to mówię, no dziwnie, że teraz się udało. No i to teraz, że będziecie mieli tamtą kopiącą się, bo teraz nie strzeliłem zdjęcia, bo po prostu jak teraz wyjeżdżałem. Tylko po prostu mówię, uprzedziłem na początku odcinka, że zdjęcia mogą być inne. O Jezu, jak on tańcuje z tym, masakra. Bo mogą być zdjęcia inne niż po prostu w rzeczywistości na odcinku, ponieważ mówię, robiłem te zdjęcia na mnie przed graniem na odcinku, tylko po prostu jak sobie grałem tak, o, więc wiecie, to może po prostu to może być tak zrobione, więc mówię, wolę z góry uprzedzić, że po prostu nie było 1000 pytań. Mati, kłamiesz widzów. No nie, że kłamię, po prostu no nie chcę znów nie stracić odcinka, po prostu robienie zdjęć, tak? Ale wiecie, momenty są, że ona ma ciężko, po prostu no są momenty, że ma ciężko. Przynajmniej realnie za szybko jadę, ale po prostu pewnie jakbym jechał wolniej, to bym się zakapał na stówę. Ma, nie Jezu, jak to wygiąłem, masakra. Mati, co ty robisz? A właśnie, no niedobrze robię. Dobra, tyle wystarczy, już nie będziemy już się tyle tym bawili, bo to też nie ma sensu, mówię, cały odcinek wykręcać tym manem. O Jezu. Ja wiem, mało tym forsznicem porobiliśmy, ale na kolejnych odcinkach będzie na pewno okazja, jak będziemy kopali sobie tamten piasek. Mówię sobie z góry tą powłogę ściągniemy, bo to też trzeba zrobić. Ale tamtą to łyżką było ciężko tam, gdzie po prostu forsznicem, mówię, tu gdzie się da, to wybieramy tym, a potem mówię już tamtą. Są jakieś kolizje dziwne, po prostu jak to wsypujemy, to się strasznie dziwnie baguje, no ale naprawdę mniejsza. No i patrz, możemy, widzicie, fajnie ten wysięgnik jest naprawdę, no według mnie maszyny ładnie podobierają, coś innego. Jezu, wiecie, no to jest taka kolizja. No patrzcie, co się dzieje. My sypiemy, a to się po prostu nam to skacze. No nie wiem, to może to jest dalej problem z tymi wężami albo z czymś, ale no jest coś ewidentnie nie tak, to po prostu, no jest to widoczne gołym okiem. Ten se skacze, ten se skacze, nie no. Nie no, Jezu.
A, tu już się nie chce nabrać. Dlaczego się nie chce nabrać, panie? O, nabrało się. No i co jeszcze z takich informacji, takich ogólnych, no to co, dziękuję za tyle subskrypcji, za łapki, naprawdę fajnie, po zdaniu film fajnie to wygląda już. Więc dziękuję, dziękuję. No i co też zakończyliśmy serię sobie zimową, więc myślę, że spoko, bo już no nie wolno było tą zimę czaskać, skoro już mamy no taką porę na masie, na łyżkę. Więc myślę, że to spoko, już mówię, ta seria jest pokończona i po prostu no, mówię, zamiast tej serii zimowej po prostu teraz wpadnie ta seria budowlana. A jeszcze możliwe, że do takiej innej gry wpadnie serial, to zobaczymy z takiej innej gry budowlanej, bo to po prostu zależy, tak, bo to po prostu trzeba zobaczyć. Dobra. Lecimy wywieźć tamtą. On ma jakoś ciężej. Naprawdę ma ciężej z tą przyczepą. Ma ciężej. Ja rozpędza się ma jakoś ciężej, bo nie, jakoś inaczej jest ubite, naprawdę nie mam pojęcia. O co tu chodzi? Oj, oj, oj. No, utknęliśmy teraz, już wiem dlaczego. Dobra, na tej sklepie utknęliśmy jednak. Więc no nie będzie, że kłamie widzów, to po prostu to wyciągniemy, żeby nie było, że o, Mati kłamiesz widzów. No wiecie co, weźmiemy jednak New Hollanda tego, ponieważ Zetorem będziemy pewnie ciągnęli 2 lata, więc weźmiemy sobie New Hollanda, tak, wiemy, na to będzie Claas ciągniący z Zetorem, ale po prostu już mówiłem, dlaczego tak, a nie inaczej. Weźmiemy Hollanda, sobie do New Hollanda pociągniemy, no i znaczy udało się. Nie chodziło mi o to, że tam będzie jakiś głównym celem tego odcinka, ale po prostu no chciałem to pokazać, że nie było, że po prostu kłamie. Myślę, że to jest spoko akcja, będzie po prostu też to, no w jakiejś tam mierze pewnie większość ludzi to obejrzy, więc też spoko. A moja tutaj nas normalnie gospodarkę też zbudowałem, myślę, że spoko, że się zrobi naprawdę fajne, mówię, brawo autora, tak to zrobił, bo no mi się osobiście tak podoba. No New Holland raczej to wyrywa na raz, ponieważ mówię, no Zetorem i Claasem to wyrywałem cały czas, bo jednak New Holland, bo nie wiem, nie, wtedy był New Holland, czy go nie było. No i dobra, lecimy. No mówię, no udało się to, co chciałem, jakby tak ujmę, wypełniłem mój cel. <laughs> Dobra. I patrzcie. Albo i nie. Bo no, to jest najgorsze, że nikt tej, jakby w tym manie tam nie siedzi. Ale patrz, udało się, no bo wiedziałem, że tym się uda jak najbardziej, więc spoko. O to nam chodziło. Dobra, ja sobie tego mana wysypię poza odcinkiem, co ja wam dziękuję za odcineczek, do kolejnego odcinka. Na razie, cześć.